Dzień dobry jeszcze raz, moi drodzy widzowie. Przed, ten, nagrywałem przedtem odcinek, ale no, zacząłem drapać właśnie krzyżówkę i zadzwonił telefon, bo się zapisałem na szczepionkę, ponieważ w sierpniu wyjeżdżam. Postanowiłem się zaszczepić, no nie chcę, ale muszę, bo nie, po prostu nie widzi mi się robienie tych testów co chwilę i tak dalej, i tak dalej. Więc postanowiłem się zaszczepić. Miałem termin na siedemnastego, a się okazało, że jest dzisiaj wolny termin. No i pech chciał, zacząłem nagrywać i telefon był, że jest, że jest miejsce i jak chcę, to żebym przyjechał, no to, no to pojechałem. No dobra, teraz wracam. Dla przypomnienia, czekajcie, bo ja się tu muszę ogarnąć. Jestem w ogóle dzisiaj nieogarnięty. Zacząłem drapać właśnie yy, Kocham zdrapki. W niej nic nie było. No i wziąłem się za premierkę, za krzyżówkę. No i wydrapałem tyle, ile wydrapałem. Tu jeszcze dla przypomnienia mamy yy, dwa świąteczne odliczania, pełny portfel i, i brylanty. Także dzisiaj taki troszeczkę większy yy, miksik niż zwykle, z samymi grubymi rybami, prawda? I tak to wygląda. No dobra, lecimy z tą krzyżówką dalej. Tu wszystko ten, zdrapka z numerem trzy. Krzyżóweczka jak poprzednia, tam była róż, różowa chyba tylko. Chyba tak, ta jest żółta, no zasady, <clears throat> sorry, zasady te same. Tu tabela wygląda e, tak, od pięciu do, do osiemdziesięciu pięciu tysięcy. No i lecimy. Co my tu mamy? W bonusie odkryły nam się dwa, dwie literki. I teraz jest tak, na czym ja to skończyłem? Na K. J, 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 chyba wydrapałem wszystkie J i teraz bierzemy się za K, tak? I teraz bierzemy się za K. No dobra, no to K. No to mamy w bonusie K. Mamy foka. Oka. Foka, oka. Obornik. Oborniki, przepraszam. Oborniki. Mamy tu jeszcze gdzieś K. Jest projektor. Dobra. Teraz krzyżowa druga. Gdzie my tu mamy jakiś K? Czy my tu mamy gdzieś K? Jest kuma. Dobra, kolejna literka to literka Y.
Literka Y. Y, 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 grypa. Po szczepionce, no to jak po szczepionce. Na razie nic nie boli. Nic mi nie jest. Zobaczymy, jak będzie później. Jutro, pojutrze, za tydzień. Za pięć lat, za dziesięć. No zobaczymy. Y, Sylwia. T, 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 T. Dobra, Y więcej nie ma. Później mamy literkę C. Mamy uncja. Chojnice. No i chyba tyle. A tu mamy jakieś C. Nie ma, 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 nie ma. Dobra. Literka S. Mamy w słowie E w bonusie. I szukamy <clears throat> Eski, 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 eski. Spirala. Mm, tylko jedna. Sylwia. Mm, set. Dobra. Kolejna literka to P. Mm, mm, mm. Czy my tu gdzieś mamy P? Mamy tutaj w spirali P. Grypa. Projektor. Pies. Dobra. Mamy literkę A. No i to A powinny się posypać. Uncja jest. O, nie chcą się chyba tak za bardzo sypać. Lato jest jedno A. Spirala dwa A. No i tyle. Później mamy glina. Broda. Ej kurde, miałem A zdrapać. Aj, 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 aj. Bumerang. Antoni. Tabu. Gwatemala. Gdzie tu jeszcze jest S? Tu jeszcze jest drugie A. W Gwatemali. Mm, Sylwia. Kuma. Magellan. O, jeszcze trzecie A. A idzie. Trzeba dobrze patrzeć. Patrzeć, patrzeć, patrzeć. No dobra. Lecimy dalej. Mamy literkę I.
Chojnice, Oborniki, Glina, Emir, Sylwia, Antoni i tyle. Z. Z, proszę Państwa, ale tutaj jest rzepak. Dobra, mamy tu jakąś Zetkę gdzieś. Czy my tu mamy gdzieś jakąś Zetkę? No nie mamy. Ajajaj. Nie mamy Zetki. Dobra, następna to W. W, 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 Ewa. Proszę bardzo. I tyle. Tu mamy gdzieś jakieś W. Sylwia. Proszę bardzo. No i co? No i tyle. Dobra. Kolejna literka to B. Berno. Berno, Berno, Berno. Oborniki. A tu jeszcze było A. Yy, blog. I tyle. Tu mamy bumerang. Broda. Tabu. Mamy pierwsze słówko. I B, B, B. Nie ma więcej B. Jeszcze dwie literki. Literka N. <clears throat> Gong. Berno. Oborniki. Chojnice. Glina. Megafon. Antoni raz dwa. Dno. Grodno. No i ostatnia. Jest pre. No super. No, no, no. Mamy bonus. Pewnie piątak. Dobry piątak. Ale jeszcze tu lecimy. Foka. Nie ma. No nie chcę to F wsiąść nigdzie więcej. No dobra.
No to mamy bonus. Fuksja. I tak, F jest, U jest, K jest, S jest, J jest i A jest. No i odkrywamy wygraną. Na, na, na. O! No jak nie lubię krzyżówek, tak chyba zacznę je e, lubić. dwadzieścia złotych, fajnie. Literki kontrolne do dwudziestu złotych to P. No i super. Gitara. Dobra, lecimy dalej do tych większych zdrapek. Nam troszeczkę z tą krzyżówką zeszło. Mamy tutaj świąteczne odliczanie z numerem cztery. Szukamy prezentu. Znajdujemy prezent, wygrywamy milion. No i tak to działa. No. Dobra, mamy tak. Kożuch, sanie, renifer, aniołek, ciuchcia, szóstka, rękawica, zdrapkomistrz. Popatrzcie się, jaki piękny zdrapkomistrz tutaj się nam ukazał. Ósemka, kula, dziewięć, łyżwy, dziesięć, kartka, sople, lizak, gwiazda, choinka i skarpeta. Dobra, później była piętnastka, teraz szesnastka. Teraz tak, kominek, stroik, dzwonek, świeca, trąbka, czapka, szyszki, piernik i skrzat. Zdrapka pusta, literki kontrolne nam to potwierdzają. Dobra, lecimy dalej. Następne świąteczne odliczanie z numerem sześć, czyli obydwie zdrapki parzyste. I mamy tak, szyszki, kominek, kartkę, renifera, rękawice, kożuch, aniołka, lizaka, zdrapkomistrza, kulę, skrzata, dzwonka, skarpetę, trąbkę, choinkę i czapkę. Przesuniemy, żebyście widzieli. I siedemnaście jest tak, sanie, osiemnaście gwiazda, piernik, ciuchcia. I ostatni rządek mamy łyżwę, stroik, sople i, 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 i świeca za milion. No ale świecy niestety nie szukamy.
Teraz co? Pełny portfel czy brylanty? Czy, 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 czy może brylant... Pełny portfel, dobra. Pełny portfel z numerem dwa. Zaczynamy tradycyjnie od gry ostatniej i mamy trzydzieści złotych, pięćdziesiąt tysięcy, stuwa, dwa miliony, dwieście złotych, sześćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt złotych, dwa miliony, pięćset złotych, sześćdziesiąt złotych po raz drugi, pięć tysięcy i pięćdziesiąt tysięcy. pięćdziesiąt tysięcy razy dwa, pięćset raz, nie ma nic. Dobra, lecimy dalej. Zaczynamy od kart i w złotej karcie mamy koniczyna i moneta niebieska, diament, pierścionek pomarańczowa, klucz i moneta szara, koniczyna i walizka, srebrna moneta i diament, złota koniczyna i banknoty, moneta, banknoty, klucz i pierścionek. No i przechodzimy do gry ostatniej w tej zdrapce. Wygrywające liczby to dwadzieścia pięć, osiemnaście, szesnaście oraz piętnaście. Mamy dwadzieścia dziewięć, sześć, dwadzieścia siedem, jeden, dwadzieścia jeden, trzynaście, dziesięć, osiem, siedemnaście, między jedenaście, czternaście, trzydzieści jeden, dziewięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, dwanaście, siedem, trzy, dwadzieścia sześć obok i dwadzieścia cztery też blisko. Dobra, zdrapka pusta. I ostatnia nadzieja na dzisiejszy dzień, na dzisiejszy odcinek. Są to brylanty z numerem cztery. Szukamy trzech identycznych symboli. No to zaczynamy. Mamy tak, róże, pierścionek, czekolada, dzwonek, kufer, pierścionek, torba, czekolada, portfel, dzwonek, kolczyk, portfel, Uła, gdzieś to się podziało. Naszyjnik, naszyjnik, naszyjnik. Tak, tak coś czułem, że tu jest za duża przerwa właśnie, że coś to jest podejrzane. No fajnie, w grze siódmej mamy trzy identyczne symbole. Sprawdzimy sobie na końcu, co udało nam się trafić. Gra ósma, perła, prezent. Szkoda, że nie w świątecznym odliczaniu. Następnie korona, kolczyk. Diament, diament, a, kolczyk. Podkowa, podkowa, moneta. Bransoleta, lustro, czekolada, garnek. W bonusie księżyc. Gra czternasta. Tron, safe, trofeum, klucz, yy, okulary, świnka, podkowa, perła, złoto, lustro, zegarek, zegarek, złoto, świnka, klucz, brylant, zegarek, perfumy, safe, szminka, garnek, kufer, szminka. Aj, nie widzicie. Moneta, worek, bransoleta, lustro, okulary, kapelusz, perfumy, szminka, pierścionek, korona i ostatnia szansa, kufer, złoto. Dobra. Patrzymy pod tymi naszyjnikami, co mamy. Ja myślę, że trzydzieści złotych. No ale może coś więcej. Jest tu sześćdziesiąt na przykład. No, sześćdziesiąt by było bardzo miło trafić. I pamiętajcie, moi drodzy, o subskrypcji mojego kanału. Jeśli chcecie być na bieżąco, dzwoneczek mile widziany. Dobra, i co my tu mamy? Trzy dyszki. Uuu, uuu. No dobra, chociaż zwrot jest, nie? Dobra, podsumowanie robimy. I teraz tak, bo się trochę pogubiłem. Tu mamy tak. Wkład był tak, trzydzieści, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt, sto piętnaście i piątka, czyli sto dwadzieścia złotych. A udało nam się wygrać w krzyżówce Jestem w szoku, że <laughs> krzyżówka dała nam aż dwie dyszki. Udało nam się wygrać w krzyżówce dwadzieścia złotych i w brylantach trzydzieści złotych, co da, daje nam pięćdziesiąt złotych, więc jesteśmy na minusie ponad połowę, bo siedemdziesiąt złotych. No ale dobre, lepsze to niż nic. Także jest fajnie. Dobra, ja się z wami żegnam, życzę wam dużo zdrówka. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu. W weekend będzie rozstrzygnięcie konkursu, także zapraszam. Hej!